Hej, tutaj Ada z Zagłębia Młodych. Dzisiaj sprawdzimy, czy mieszkańcy Katowic wiedzą, czym jest Metropolia Górnośląsko-Zagłębiowska.
Metropolia to po prostu, więc komunikacja należy do metropolii. I jestem dumny, że po prostu potrafili się porozumieć i że po prostu, żeby jak najdłużej to porozumienie trwało.
Super. Wie pan, czym dokładnie zajmuje się ten związek?
Więc komunikacją to jest raz. Następnie z pracami to jest dwa. Następnie
Nie mam pojęcia.
Dobrze, a czy jest coś, z czym może się panu kojarzyć?
Aglomeracja. No to na pewno jakiś związek przedsiębiorstwa lub coś takie, biznesowy, nie?
Dobrze, super, dziękuję.
Metropolia to jest związek wszystkich ościennych miast Zagłębia i tutaj Śląska, Katowic, Sosnowca, Dąbrowy Górniczej. No i nie wiem, no Będzina, Czeladzi, tych wszystkich miast.
Czy wie pani, czym się zajmuje Metropolia?
No to znaczy te wszystkie problemy, które są jakby globalne dotyczące tych miast, to są rozwiązywane. Nie każde miasto osobiście, ale po prostu globalnie jest rozwiązywane.
No cóż, ja korzystam w moim przypadku z autobusów, nie? Metropolitalne. Fajne połączenia, choć nie wszystkie może idealnie by spełniały zadanie, jak to kiedyś było, że nie? Że ograniczono, przykładowo w moim przypadku z Gliwic to było aż tu, teraz ograniczyli do Zabrza. Pół biedy, młodzież, starsze osoby już mają problem.
Właśnie nie mam pojęcia.
Rozumiem. I tylko takie ostatnie pytanie, a z czym się pani kojarzy Metropolia?
No ja nie wiem, Boże. No w ogóle nie jestem w temacie.
Ojeju, czy odczuwam? No na pewno fajnie, że jakkolwiek zaczęli coś z komunikacją miejską robić, no bo faktycznie było to mocno niezorganizowane, teraz się wydaje ciutkę lepiej zorganizowane. Czy coś jeszcze? Z takich fajnych rzeczy to na pewno metropolitalna Łąka Kwietna, która u mnie niedaleko w Piekarach powstała. To też na pewno tego typu działania są bardzo pozytywne. I czy coś jeszcze? No.
Z tego co wiem, są to wszystkie miasta w okolicach Katowic tworzące metropolię. Niegdyś województwo katowickie.
Dobrze, a wie pan, czym się mniej więcej zajmuje ta metropolia?
Nie mam pojęcia.
Jasne, rozumiem. Dobrze, dziękuję. Miłego dnia życzę.
Nawzajem.